Witam serdecznie, dzisiaj zrobimy domowy paprykarz. Jest to idealna pora, aby zaprezentować Wam tą potrawę. Już niedługo święta, a jest to danie jarskie i idealnie sprawdzi się na stole wigilijnym. A jak chcecie zobaczyć efekt końcowy, oczywiście zostańcie ze mną do samego końca. Do przygotowania naszej potrawy potrzebujemy 700 g fileta z dorsza bądź jakiejkolwiek innej ryby, jaką macie, jaką lubicie, dwie duże cebule pokrojone w kostkę, suszony rozmaryn, kolendra mielona, 2-3 ząbki czosnku drobno posiekane, 3 rodzaje papryki słodkiej, papryka słodka, papryka słodka wędzona, ostra, do tego 100 ml wody, słoiczek koncentratu pomidorowego, jeden pęczek natki pietruszki drobno posiekany, dwie torebki ugotowanego ryżu, ugotujcie go al dente, 3 marchewki starkowane na tarce na grubym oczku, jedna pietruszka również starkowana na grubym oczku, jedna papryka czerwona pokrojona w kostkę, olej, sól i pieprz. Na początek rozgrzewamy patelnię z olejem. Oleju jest mniej więcej tyle, spójrzcie. I na początek wrzucamy cebulę. Cebulę podsmażamy, aby zmiękła. A w międzyczasie przygotujcie sobie większy garnek, ponieważ poszczególne składniki już zrobione na patelni będziemy przekładać do większego garka. Cebula właśnie nam zmiękła, jest idealna. Do cebuli wędruje czosnek, wszystkie papryki, tymianek i kolendra. I podsmażamy te wszystkie przyprawy teraz już z cebulą, tak aby one wydobyły z siebie więcej aromatu. Podsmażamy dosłownie 2 minutki. Następnie dorzucamy wszystkie warzywa. Następnie mieszamy i podsmażamy tak, aby te wszystkie warzywa zmiękły. Warzywa już fajnie zmiękły, tak więc możemy je śmiało teraz już posolić. Solenie rozłożymy na dwa etapy. Pieprzymy dosyć sporo. Paprykarz lubi być pieprzny. Następnie dorzucamy koncentrat pomidorowy. Do słoiczka wlewamy wodę, tak aby nie uronić grama koncentratu. I wszystko wykorzystujemy zawsze. Dodamy jeszcze jedną łyżeczkę cukru, aby delikatnie przełamać koncentrat, kwaśność koncentratu. Jak wszystko mamy już wymieszane, nadszedł czas, aby wrzucić już rybę.
Ryba jest surowa, nie jest podsmażana wcześniej, nie jest potrzeba. Chodzi o to, żeby ta ryba ścięła się, bo później ona i tak przy mieszaniu ma połączyć się ze wszystkimi składnikami. Teraz już wystarczy przykryć patelnię i dusimy całość około 10 minut. Teraz już patelnię odkrywamy i delikatnie całość wkładamy do większego garnka. Jak już wszystko mamy przełożone do większego garnka, wrzucamy natkę pietruszki i ryż. Teraz wystarczy to wszystko dokładnie wymieszać. Jak już mamy wszystko dokładnie wymieszane, musimy spróbować, czy czasem nie trzeba jeszcze dosolić. Naprawdę wspaniałe, ale jeszcze odrobinę dosolę. Następnie garnek przykrywamy i dusimy to kolejne 10 minut na bardzo małym ogniu, tak aby ryż wchłonął nadmiar wilgoci i przy tym stał się bardziej delikatny i paprykarz mamy zrobiony. Jak widzicie, paprykarz mamy już gotowy. Teraz jeszcze na gorąco najlepiej przełożyć część paprykarzu do słoików, ponieważ w słoiku on sobie jeszcze dojdzie. Ryż jeszcze napęcznieje, zrobi się bardziej delikatny. Zrobiliśmy go dosyć sporo. Tak więc na początek pakuję w słoiki, póki on jest jeszcze gorący, a to zapewni mu dłuższy okres przechowywania. Takiego słoika już potem wcale nie trzeba pasteryzować, o ile zjecie go w ciągu kolejnych 2 tygodni. Trzymajcie oczywiście te słoiki po ostygnięciu w lodówce. A jak już wcześniej wspominałem, idealnie taki paprykarz sprawdzi się na Wigilię. Wtedy tylko otwieracie 2 słoiczki i jedna potrawa gotowa. Resztę paprykarzu przekładam do miski. Oczywiście wszystko musi ostygnąć. Dopiero potem przekładam to wszystko do lodówki.
Słoiki wystarczy tylko przetrzeć z góry, tak żeby były suche. I od razu zakręcamy. Jeżeli chcecie zrobić więcej takiego paprykarzu i chcecie go przechowywać dłuższy czas, nawet bez lodówki, polecam tyndalizację, czyli trzykrotną pasteryzację i śmiało można przechowywać taki słoik miesiącami. Mam nadzieję, że przepis na paprykarz Wam się przyda i zrobicie go w domu i że Wam zasmakuje. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, dajcie jakiś komentarz, a ja życzę Wam smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.